Jako że mój ostatni film spotkał się z dość dużą falą krytyki na temat tego, że mój komputer był bardzo słaby, bo był to komputer za 1000 zł bodajże, w którym była i5 siódmej generacji.
Przede wszystkim z czego nie budować komputera do 1000 zł czy w okolicy 1000 zł. Podkreślam, z czego nie budować.
Przychodzę dzisiaj do Was z propozycją komputera, który złożyłem dla siebie, którego jestem bardzo zadowolony po prawie miesiącu korzystania z niego. Stoi on właśnie za mną i całość tego filmu będzie montowana na tym komputerze. Wyszedł mi on około 800 zł. Jest to mniej niż poprzedni komputer z poprzedniego filmu, a naprawdę wydajnościowo jest o kilka poziomów wyżej. Cały komputer kompletowałem prawie pół roku, ponieważ co chwilę znajdowałem jakąś fajną okazję. Tutaj sprzedałem jakąś część, tutaj kupiłem nową i nie miałem czasu, żeby poskładać coś w końcu dla siebie. Po tym pół roku postanowiłem, że muszę to poskładać, bo mój laptop już zaczął odmawiać posłuszeństwa. No i w taki właśnie sposób prawie już miesiąc korzystam z mojego nowego komputera i mam nadzieję, że w dzisiejszym filmie przedstawię Wam w bardzo dobry sposób, że ten komputer naprawdę nadaje się do wielu rzeczy mimo swojej niskiej ceny. A w komputerze, który dzisiaj Wam przedstawię, znajduje się po kolei procesor Xeon E5 2666, 10-rdzeniowy i 20-wątkowy procesor z taktowaniem 2,9 GHz. Płyta główna, na której go posadziłem, jest to płyta główna X99 pod socket 2011. Razem w zestawie z płytą główną i procesorem zakupiłem także RAM, dokładniej 32 GB RAMu DDR3 o taktowaniu 1600 MHz, ale niestety jedna kość okazała się niesprawna i w komputerze obecnie mam 24 GB RAMu. Chłodzeniem procesora jest chińskie chłodzenie od AIGO z podświetleniem RGB na wentylatorze, a kartą graficzną jest RX 590 8 GB od Red Devila. Za bazę danych w tym komputerze posłużyły mi 3 dyski. Na chwilę obecną 3 dyski, ponieważ mam w planach jeszcze dokupić jeden dysk pod M2, a dokładniej w tym komputerze posiadam obecnie SSD-ka Goodrama drugiej generacji 512 GB i dwa HDD-ki. Jednym dyskiem jest WD Blue 1 TB, a drugi dysk także od WD Blue posiada 500 GB pamięci. Całość zasila Corsair WS 450 W. Na chwilę obecną wystarcza mi taka moc zasilacza, ale jeśli w przyszłości chciałbym rozbudować ten komputer, na pewno musiałbym wymienić ten zasilacz, ponieważ na pewno będę wymieniał kartę graficzną, a mocniejsze karty graficzne potrzebują więcej mocy. Jeśli chodzi o koszty komputera, wyglądają one w następujący sposób. Płyta główna, RAM i procesor kosztowały mnie 300 zł, karta graficzna kosztowała mnie 200 zł, chłodzenie procesora kosztowało mnie 25 zł i dyski. Jeden dysk SSD 512 GB kosztował mnie 70 zł. Oba HDD-ki nie kupywałem i znalazłem w szafie, ale liczę za nie kolejno 50 zł za 1 terabajtowego HDD-ka i 30 zł za 500 GB. Zasilacz kosztował mnie 75 zł, a obudowa, w której wszystko zamknąłem, została jeszcze z czasów, w których handlowałem komputerami, ale jest to najzwyklejsza czarna obudowa, którą myślę, że na spokojnie znajdziecie za darmo. Żeby podnieść klimat tego komputera, zamówiłem także 3 wentylatory RGB za 30 zł, ale obecnie nie ma ich w komputerze, ponieważ przeniosłem te wentylatory do innego komputera.
Jeszcze zanim przedstawię Wam FPS-y, które komputer wyciąga w grach, to chciałem powiedzieć tylko i wyłącznie to, że całość była nagrywana OBS-em i komputer był obciążony dodatkowo tym, że został nagrywany ekran na nim. Ale mimo nagrywania jesteście w stanie w płynny sposób grać w różne gierki.
Więc jeśli znacie już specyfikację tego komputera, przejdźmy do tego, jak prezentuje się on w grach. Tak jak widzicie teraz na ekranie, w Minecrafcie komputer wyciąga około 120 fps na shaderach na wersji 1.21. A teraz wersja 1.8, przy której komputer przy lepszych shaderach osiąga okolice 90 fps na otwartej mapie. W Fortnite na ustawieniach wysokoepickich komputer osiąga okolice 60 fps, a po zejściu z ustawieniami do średnich komputer bez problemu osiąga 120 fps. CS2 to okolice 100 fps na ustawieniach wysokich. GTA 5 w wersji fabularnej osiąga okolice 100 fps na ustawieniach najwyższych. FiveM podczas nagrywania osiąga okolice 40 fps na ustawieniach najwyższych. Po zakończeniu nagrywania grając w FiveM możemy zobaczyć okolice 80 fps. Mam nadzieję, że w tym filmie udowodniłem Ci, że jesteś w stanie grać na komputerach z naprawdę niskiej półki cenowej. Mam też nadzieję, że polepszyłem Waszą opinię na mój temat, jeśli chodzi o składanie komputerów i pokazałem Wam, że naprawdę w niskich pieniądzach jestem w stanie złożyć dobry komputer. Jeśli chcesz zobaczyć więcej kontentu z tanimi klawiaturami, myszkami czy innego rodzaju gadżetami komputerowymi, zapraszam Cię na mojego TikToka, którego znajdziesz w opisie tego filmu, oraz Instagrama, na którym postaram się być teraz jak najbardziej aktywny i będę wstawiał jak najwięcej shortów oraz relacji związanymi z komputerami. Jeśli film Ci się spodobał, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję, a dla osób, które dotrwały do tego momentu, napiszcie w komentarzu tani PC, a ja przypnę Wam serduszko. To ode mnie na tyle dzisiaj, dzięki wielkie, cześć!